Tabbert Da Vinci 540DM. Rocznik przyczepy 2016. Waga przyczepy 2000 kg dopuszczalnej masy całkowitej. Moskitiera na drzwiach wejściowych. W tylnej części przyczepy znajdują się łóżka piętrowe. Na środku stolik. Lodówka trzyfunkcyjna. Kuchenka gazowa trzypalnikowa. Na podwyższeniu duży blat roboczy. Na przodzie przyczepy łóżko małżeńskie. Łazienka z prysznicem. Przed łazienką zlewozmywak. Ogrzewanie gazowe z nadmuchem na całą przyczepę. Klimatyzacja firmy Dometic. Duże okno dachowe. Możliwość zamknięcia sypialni drzwiami.